Na ten dzisiejszy dzień Bóg daje nam przepiękne swoje słowo. Oto słyszymy dzisiaj o wypełnieniu tego, co przeżywaliśmy przez cały Adwent. Oto ziemia Zabulona i Neftalego. W Piśmie Świętym u proroka Izajasza było to miejsce grzechu, miejsce bez Pana Boga. Ciemność na świecie. Tak jak cały okres Adwentu pokazywał nam ciemność. Wchodziliśmy do ciemnych świątyń, nieśliśmy światło Jezusa Chrystusa, nieśliśmy nasze lampiony. Dlatego w tle widzimy jeszcze resztki dekoracji adwentowej. Ale oto tam, gdzie był mrok, tam przychodzi prawdziwe światło. Jezus, który rozświetla moje życie. My wszyscy wiemy, że tak być powinno w naszym życiu. Że wtedy, kiedy powiemy: Jezus jest moim Panem, Jezus jest moim Zbawicielem, to to światło wchodzi w moje życie. Ale to jest tylko początek drogi. Przez Chrzest Święty staliśmy się uczniami Jezusa Chrystusa. A być uczniem Jezusa Chrystusa, należeć do Niego, to znaczy być tym, który niesie światło. To nie opowiadania, to nie wspomnienia o tym, jak to światło przyszło do mieszkańców krainy mroku, tylko nasze życie takie ma być. Iść do ludzi, do miejsc pracy, do szkoły, do swojej rodziny i pokazać światło, które płynie ze spotkania ze Zbawicielem. I oto Jezus, który przychodzi, zaczyna powoływać pierwszych uczniów, zaczyna wzywać do nawrócenia, bo blisko już jest Królestwo Niebieskie. Czy ja dzisiaj jestem tego świadkiem? W świecie, który ma tysiące pokus, ale także tysiące wątpliwości, pytań, różnych sytuacji, w których nawet czasem czujemy się wstrząśnięci, nie panujemy nad wszystkim. Czy potrafię uwierzyć, że Bóg mnie zbawia i być światłem dla innych, którzy być może utracili nadzieję? Kiedy okoliczni mieszkańcy zobaczyli, co się dzieje, gdy Jezus przychodzi, natychmiast zaczęli do Niego przychodzić. Przynosili chorych, cierpiących, dręczonych bólami, opętanych, epileptyków, wszystkich ludzi, którzy potrzebowali dotknięcia Pana Boga. A kiedy ja przychodzę do drugiego człowieka, czy jestem takim światłem, które niesie za sobą dotknięcie Jezusa? Czy jestem tym, który niesie Jego miłość, który sprawia, że życie drugiego człowieka się zmienia? Przychodzimy do Pana, żeby On rozświetlił nasze życie. Na to się przygotowywaliśmy, ale także po to, by to światło zanieść drugiemu człowiekowi. Amen.